Serek, dawaj, kurwa.
Serek, dawaj.
Dawaj.
Czekaj, nagrywaj to. Teraz.
To cię będzie wkurwiał, Tomek, dawaj go.
Serek, weź powiedz co.
Nie wiem, po nalewkę i pierdolę mu.
Ale kurwa, nalewkę kupuję, ale...
Dobra, we dwóch się składamy.
Ale możesz mu zajebać.
O, na lewe.
No ale dogonisz go.
A chociaż kopa, kurwa, możesz mu zajebać, dobra?
Nie płacz. Nie płacz. Kurwa,
Jej, Serek, chodź tu!
Chodź tu, Serek. Ułoży, ułoży, Tomek! I chuj, po nalewie. Niestety.
No.
Niestety, Tomek.
Weź przez. No gdzie mam go kurwa gonić?
Kurwa, uważaj.
Kurwa tam?
Uważaj z tyłu, e!
Ty co spierdalasz?
Tam kurwa na stopki mu wlecieć.
A co? Łajzo.
Ooo.
No weź tu. Ja pierdolę.
Kacmarku, Kacmarku.
Nie, już kurwa zimno.
Dawaj, Serek, podejdź do telefonu, chodź, chodź, już. Jeśli nie ucieknie. To jest kurwa szeryf.
No cześć. Cześć, zajebiście, nie?
Ooo!
Ty mój przeciwnik. Ty, w klatce musimy zrobić coś.
Zamknij ryja, ty kurwa.
Macie pogryź?
Atakuj go, kurwa, na lewo będzie, jak nic.
No i już idzie.
On co chyba leży, jeśli się zajął.
Zmęczyłeś się, Tomek, tak szczerze.
Co?
Zmęczyłeś się.
Czym?
No tym kurwa bieganiem.
Aha, poczekaj, jeszcze muszę zrobić balon.
Salona chyba. Ej, mi kto dzisiaj z wami grał? Z serwisą?
No Tomek. <laughs> Tomek, poważnie, nalewkę daje. Ale masz go zaatakować.
No zaatakowałem go już 17 razy, no.
Ale ani razu go nie dotkłeś.
Jak ucieka, ucieka.
Nie dotkłeś go ani razu.
Uciekać. Nie dotknę. Ach ty.
Kurwa, świn.
Ty grysie.
No i świn tu.
Ej, jestem tygrysem.
Świtu na ciebie mówił.
Ty żulu, kurwa.
O!
Ty ciulu!
Ej! Pozdrawiamy Cześka! Czesiek jest mistrzem Polski!
O! <laughs> Tak się dajesz, ty kurwa.
Tak się daje, tak się daje, tak się daje. Jej, jej, jej.
Boi się go trochę, co?
Bo no pewno, przecież mój rywal chyba.
No to atakuj go ty kurwa się, na lewe daję.
No ale ja go zaatakować, jakbym
Nie dogonisz go, ty w piłkę
Tomasz,
przyjechał
grałeś.
lecisz, lecisz, nie i wślizga, wślizgora ładnie.
to...
Spróbuj tak ślizgora.
Aj, nogę mu gdzieś złamę.
Nie złamiesz mu.
Ty, dawaj tam ślizga w ten śnieg kurwa i na lewa jest jak nic.
No i tak samo ci stawiam na lewe. Nawet dwie ci postawię.
Daj, ale w śnieg tam, na <laughs> ślizgor, okej?
Jest tego?
Jest!
Składamy się?
Składamy się.
Składamy się.
Dawaj.
Ja już wyciągam.
Ale nie, poważnie, składamy się.
No ja poważnie. Poważnie mówię.
Nie, teraz to...
Poważnie.
Naprawdę.
Przepraszam.
Tylko wybierz sobie teren.
Nie, tą skarpę.
<laughs> No.
Tą skarpę tu.
Pierdolę.
Patrz, tamtą skarpę.
Dawaj, przytrzymam ci kurtkę.
<laughs> Czekaj. W tą skarpę tamtą, okej?
Ja, ale jeszcze, czekaj, jeszcze.
Czekaj. No.
Nie, to tu.
<laughs> Nie, tu jest chujowo.
Tu będzie, tu rozpędza się i zaraz pójdzie chuj.
<laughs>
Jeszcze, czekaj.
To, tutaj. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, Tomek.
Tą tutaj tą ślizgawkę, ja pierdolę, woda to jest. Tu jeszcze, tu.
Chujowy był. To był chujowy ślizg.
Ej, tu jeszcze. Dawaj. 3. Dawaj, gotowy?
Jeszcze raz, bo...
No dobra, niech przejdzie.
Ten ślizg nie był warty nalewki, niestety.
Fajnie.
Niech przejdzie.
Emil, to.
Nie wkurwaj mnie ty.
Emil! Emil! To ślizgawkę tu.
No dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Tam jest ślisko, on będzie nie leciał.
Ten ślizg był kurwa chujowy.
Nie oceni ten właśnie no co idzie.
Czekaj.
No to proszę. Dobry był? Dobry był. No wyjdziesz za...
Emil, tutaj teraz. Tomek, chodź tutaj.
Gotowy?
Czekaj, nie.
Tutaj ustaw się, tu, tu.
Emil, tutaj.
Dawaj, dobra, stój, stój. Idź.
Tam koło krzyża celuj.
Dobra, cio, cio, poczekaj, idziemy tam. Ja tu będę.
Celuj koło krzyża, dobra, będzie widać.
Czekaj.
Nie chodź, to ślizgawkę tu.
Czekaj, poczekaj, no poczekaj, stój, stój.
A to nie, to jest woda chyba to inaczej chyba.
Stój.
Nie, to jest lód.
To jest lód, to poślizgnie się.
No jasne kurwa.
Patrz,
I tak nalewkę wziąłem.
Kurwa, tutaj będzie bajka ślizgory. O ja nie kupuję.
gotowy do startu! Start!
O kurwa! Chuje jebany!
Zakładaj kurtkę szybko. Szybko kurtkę zakładaj.
To ci powiedział, że sucho jest tam.
Szybko kurtkę wkładaj.
Ja pierdolę!
Dupę, dupę.
Pokaż się. Oj, to nie było warte nalewki, Tomek, szkoda. Przegrałeś, no nic.
Wypierdalaj, a nie!
Dobra. Idziemy, Tomek?
Miejsce, kurwa, wypadku. Przegrałeś, kurwa, niestety.
Co niestety, kurwa, zapierdalaj. Niestety, jo
Dobra, chodź mu domy.
Spodnie pokaż.
pierdol.
Domy mu nalewkę. Chodź. Chodź się
No coś jakieś jedno zadanko może, co?
No, zadanko, kurwa, zrobiłem zadanko.
Dobra, stój teraz.
Ale chujowy to był ślizg, kurwa, jak ciota.
No.
Jak ciota!
O kurwa. Dobra, składam się.
Ja pierdolę, to było chujowe i tyle. Nie składam się na żadną nalewkę.
Dobra, dobra, to idę do mojej.
Nie, dobra.